A to teren dawnego przejścia w Ogrodnikach po stronie litewskiej. Tak jak widzicie tutaj. Były kolejki przed pseudo granicą kiedyś. Stare nieczynne płoty jeszcze, kulka nawet tu jest. I uwaga. Zbliżamy się do, na terytorium Polski. Gdzie jest linia graniczna? Linia graniczna dokładnie znajduje się w tym miejscu. Tu jest zero. Tam jest granica, zobaczcie. O, to był pas zaorany kiedyś. Tam jest polsko-litewski. Tu gdzie jest ten znak, gdzie tu się kończy ten asfalt, to jest linia granicy. To już jest, tam jest słupek graniczny, to jest terytorium Polski. Jest granica państwa. Jeszcze ja tamtędy wró- wrócę na chwilę. Jeszcze jest granica z tamtej strony.